Cześć, witajcie, tu Brodaty Kufel. Poproszono mnie wczoraj o nagranie krótkiego filmu wprowadzającego do endgame'u w grze Last Epoch. Zapraszam zatem do oglądania materiału. Endgame w grze Last Epoch składa się z trzech podstawowych aktywności. Są to odpowiednio monolity przeznaczenia, dungeony oraz arena. Skupmy się najpierw na tych pierwszych. Monolity przeznaczenia spotkamy po raz pierwszy w okolicach 15-20 levelu, kiedy dostaniemy się na koniec czasu. Poprowadzi nas tutaj główna fabuła, tutaj też wybierzemy naszą specjalizację, zwaną w grze potocznie mistrzostwo. Natomiast nie jest to jeszcze dobry moment, żeby udać się na monolity przeznaczenia, gdyż jesteśmy po prostu za słabi. Natomiast w późniejszym etapie, kiedy fabuła będzie zbliżała się do końca, a my będziemy w okolicach 45-50 levelu, możemy spokojnie spróbować wejść na pierwszy monolit, który nazywa się Upadkiem Wyrzutków. Jest on na 58 levelu. Monolitów jest w sumie 10, a każdy monolit składa się z serii ech. Są to małe, szybkie mapki, na końcu których otrzymujemy określone nagrody. Mają też określone modyfikatory. Wykonując te mapki, budujemy sobie stabilność danego monolitu. Zwiększanie stabilności monolitu odblokowuje nam próby echa, na końcu których znajduje się boss. Jest to dość ciężka walka, więc warto się do niej dobrze przygotować. Pokonanie bossa gwarantuje nam uzyskanie błogosławieństwa. Zawsze mamy do wyboru jedno z trzech. Monolity stopniowo zwiększają swój poziom trudności. Możemy też wybrać drogę, którą chcemy się poruszać. Może być to strona prawa lub strona lewa. Strona prawa charakteryzuje się zwiększonymi skokami poziomu trudności, ale na ogół oferuje też lepsze błogosławieństwa. Na końcu mamy trzy monolity. Duchy ognia, Era zimy i ostatnia ruina. Po ich wykonaniu odblokowujemy tak zwane wzmocnione monolity i w tym momencie wszystkie monolity stają się poziomu setnego. Ponadto zaczyna się pojawiać też spaczenie w monolitach, które dodatkowo powoduje zwiększanie poziomu trudności. Same echa natomiast posiadają bardzo różne nagrody. Mogą to być klucze, runy, ale także odłamki afiksów, a także konkretne itemy, tak jak w tym przypadku na przykład rzadkie miecze. Jak już wspominałem wcześniej, każde zrobienie echa zwiększa stabilność danego monolitu. Widzimy to też w nagrodach echa. Dlatego jeżeli poszukujemy konkretnych przedmiotów bądź konkretnych afiksów w grze, warto skupić się na konkretnych echach. Ułatwia nam to farmienie danych elementów potrzebnych do naszego rozwoju.
Drugą aktywnością endgame'ową są dungeony. Każdy znajduje się w innej erze. W zrujnowanej erze, w Velryn, mamy bezświetną altanę. W cesarskiej erze mamy w Tetima Bastion Duchowego Ognia. Natomiast w boskiej erze w Majelka mamy Sanktuarium Czasu. Teraz pokrótce omówmy każdy z tych dungeonów. Warto też wspomnieć, że dungeony posiadają kilka etapów oraz własne oryginalne mechaniki, których nie chcę jednak tutaj wam zdradzać, żeby nie popsuć wam odkrywania tego samemu. Ponadto, żeby się dostać do dungeonu, musimy posiadać klucz. Każdy dungeon ma swój własny unikalny klucz. Klucze losowo wypadają z pokonanych przeciwników. Możemy je też jako nagrodę uzyskać z echa. Na pierwszy ogień weźmy bezświetną altanę. Na końcu tego dungeonu mamy skarbiec, w którym za złoto kupujemy kolejne modyfikatory do skrzyń z nagrodami. Przed przystąpieniem do tego dungeonu musimy upewnić się, że posiadamy wystarczająco dużo złota, żeby wykupić odpowiednio dużo modyfikatorów, gdyż każdy zwiększa końcową nagrodę. Następnie w Bastionie Duchowego Ognia zbieramy walutę zwaną Żar Duszy z pokonanych przeciwników. Na końcu dungeonu znajduje się kupiec, który w zamian za określoną ilość dusz może sprzedać nam losowe przedmioty. Do tego dungeonu możemy udać się praktycznie z marszu, gdyż nie wymaga on od nas żadnego dodatkowego przygotowania. No i na koniec Sanktuarium Czasu. Umożliwia nam na końcu dungeonu na połączenie dwóch przedmiotów tego samego rodzaju, na przykład różdżki. Jeden przedmiot musi być unikatowy i posiadać legendarny potencjał, a drugi egzaltowy. Od poziomu legendarnego potencjału od 1 do 4 zależy, ile afiksów z przedmiotu egzaltowego przeniesiemy na unikatowy. Ten dungeon umożliwia tworzenie nam najpotężniejszych legendarnych przedmiotów w grze. Ostatnią endgame'ową aktywnością jest arena. Znajduje się ona w Heoborea w Boskiej Erze. Mamy tutaj Bramę Czempionów. Po przeniesieniu się do Bramy Czempionów naszym oczom ukazuje się wejście na arenę. Choć jest ono opisane jeszcze nie przetłumaczone jako Endless Arena, tak naprawdę tutaj znajdują się dwa rodzaje aren. Jedna z nich to arena nieskończona, na której możemy mierzyć się z nieskończonymi falami przeciwników, a następnie sprawdzać się, kto jak daleko zaszedł. Natomiast drugim rodzajem jest arena, która składa się z 40 fal, a na końcu znajduje się boss. Po jego pokonaniu otrzymujemy unikatowe nagrody. Jak widzicie, jest kilka aktywności endgame'owych. Zapewnią nam one wiele godzin fantastycznej zabawy.
Są one też dość zróżnicowane, zatem nie powinniśmy narzekać na nudę. Oczywiście miejmy nadzieję, że jest to dopiero początek i deweloperzy wraz z upływem czasu i kolejnymi sezonami będą dostarczać nam coraz to nowszych form rozrywki. A póki co pozostaje mi życzyć Wam wielu fantastycznych dropów w grze Last Epoch i fantastycznie spędzonego czasu. I miejmy nadzieję do zobaczenia w grze. A jeżeli ten film Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Na pewno pomoże to algorytmom YouTube'a dotrzeć z moim filmem do szerszego grona odbiorców, za co z góry bardzo Wam dziękuję. Trzymajcie się. Cześć!